Cześć, witamy w pierwszej prezentacji na naszym kanale w tym roku. Za mną stoi bardzo ładny Junak M16 zrobiony w stylu custom i to będzie prezentacja całego pakietu, którego Wam będziemy mogli zaprezentować. Wycenię go, opowiem dokładnie, ile kosztuje dany i poszczególny element i dzięki temu będziecie mogli sobie już zgłaszać swoje motocykle do takiej modyfikacji. Jest to troszeczkę inna modyfikacja niż w Junaku M15, której jeszcze nie pokazywaliśmy. Ja zapraszam na uwagę i miłego oglądania życzę. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała i znajdzie bardzo wielu chętnych ten typ modyfikacji. Wszystko jest jasne, numer telefonu w opisie. Ja mam na imię Arek i reprezentuję firmę Husator.